Siema ziomeczki, w tym odcinku mam dla was konkurs. Jeśli chcecie ten konkurs, wiecie, jaki jest podstawa konkursu? Jak, żeby narysować piękną choinkę. Jak nie chcecie, to stół wigilijny. No i można wygrać odcinek ze mną przez walkie-talkie. Przepraszam, że nie nagrywam, no, znaczy nagrywam na walkie-talkie, tylko nie mogłem wstawić. No jest ciężko wstawić. Tu jest moja siostra Hania.
Halo.
No, przepraszam. Mam jej poduszkę, żeby było fajnie pod głowę. No i narysujcie choinkę, to będziecie mieć jeden filmik z walkie-talkie. Znaczy, będzie taki konkurs, że no, że narysujecie choinkę albo stół wigilijny, wyślijcie mi, no, znaczy, no wyślijcie mi, no i można wygrać jeden odcinek ze mną z walkie-talkie. No i naprawdę fajnie będzie. No i będziemy na łąkach, jak zwykle. Dzisiaj będzie odcinek z tego. Pierwszy odcinek z walkie-talkie. Dobra, to więc na tyle. To siema.